Pragniesz jedwabnych włosów, a gdy patrzysz w lustro, znów są matowe, suche i bez życia? Zmień taktykę, tak jak setki moich klientek. Postaw na spersonalizowaną kurację w salonie Róża w Słupsku. Ożyw włosy i swoją samoocenę. Królewska odbudowa włosów z rekonstrukcją i botoksem to rytuał odprężenia dla Ciebie i metamorfoza dla Twoich włosów. To nie czary, to moja sprawdzona technika, którą szlifowałam latami. To Twoja furtka do odzyskania zdrowych i sprężystych włosów, które sprawią, że odzyskasz świeży wygląd i zachwycisz bliskich. Głębokie oczyszczenie, bomba proteinowa, lipidowa regeneracja i botoks tworzą ochronną powłokę. Zła pogoda, prostownica i suszarka nie mają szans. Twoje włosy będą olśniewać zarówno na święta, jak i Nowy Rok. Odbudowa na poziomie molekularnym daje im ulgę i uzupełnia ubytki w strukturze. Włosy piją koktajl witalności jak spragnione. Stają się miękkie, zdrowe i sypkie. Aż zaczynają tańczyć z radości. A ty? Masujesz się w tym czasie na fotelu masującym z kawą i ciastem gratis. Kliknij teraz, dowiedz się więcej lub zostaw komentarz chętna. I poczuj niewyobrażalną różnicę.